Dzisiaj pokażę Ci, nad czym w tle pracowałem przez ponad rok. Coś, co wierzę, że spowoduje, że Twoja jakość pracy indywidualnej wejdzie na wyższy poziom, a przede wszystkim będziesz osiągał coraz lepsze efekty pod presją. No i nareszcie nowa strona wystartowała, a wraz z nią możliwość zakupu programu Sztuka Pierwszego Kontaktu w preorderze w najniższej możliwej cenie, jaka kiedykolwiek będzie dostępna. Na aktualnej stronie możecie poznać już wszystkie szczegóły dotyczące programu Sztuka Pierwszego Kontaktu, dotyczące platformy Virtual Pitch, a także zarejestrować się właśnie na tej nowej stronie, utworzyć swoje konto, a jeżeli posiadaliście jakikolwiek inny program o wiele wcześniej na poprzedniej stronie, to Wasze konto na maila, którego podaliście przy zamówieniu, zostało założone automatycznie i wszystkie informacje powinny znaleźć się właśnie na tym mailu, w wiadomości. Na ten moment niektóre funkcjonalności platformy będą ograniczone, a w pierwszej kolejności dostęp do niej otrzymają gracze, którzy kupią program Sztuka Pierwszego Kontaktu w przedsprzedaży, bo to ten program będzie miał tam swoją premierę. Planowany start platformy z pełną funkcjonalnością, a także już z gotowym planem treningowym przewidujemy na ósmego września. I zaraz po tym rozpocznę aktualizację programu Mistrzowskie Prowadzenie Piłki, obserwacja i gracze, którzy kupili ten program w normalnej cenie, otrzymają aktualizację, a także ulepszenia tego programu już właśnie na platformie, bo na platformie nie będę umieszczał programu, który powstał x czasu temu, tylko wszystko, co już będzie na platformie, dlatego też na samym początku te funkcjonalności będą ograniczone, będzie już w nowej jakości, z nowym jakby pomysłem na to wszystko, więc graczu, jeżeli wcześniej zamówiłeś jakikolwiek program w normalnej cenie, otrzymasz do niego dostęp na platformie w ulepszonej wersji, ale ważne, żebyś był zarejestrowany albo zalogowany na swoje konto, jeżeli otrzymałeś na maila wszystkie właśnie informacje dotyczące tego, że Twoje konto zostało utworzone, żebyś był zalogowany, zarejestrowany na maila, którego podałeś przy zamówieniu, bo to jest najważniejsze i wtedy ten dostęp będziesz miał przyznany. Ale wracając do sztuki pierwszego kontaktu, no właśnie, musimy sobie przypomnieć jedną rzecz. Zrozumiałem, że zmarnowałem swój młodzieńczy czas, nie robiąc nic dla rozwoju swojego potencjału i zacząłem trenować w wieku dwudziestu lat indywidualnie i teraz mógłbym zrobić to od nowa, to pierwszy kontakt zyskałby priorytetowe znaczenie w moim rozwoju. Dlaczego?
Pierwszy kontakt zaledwie przy użyciu jednego dotyku pozwala Ci omijać pressing rywala, ustawiać piłkę do strzału, wrzutki czy utrzymać skutecznie posiadanie piłki. Im lepiej ustawisz w pierwszym kontakcie piłkę do dalszego działania, tym większa jego skuteczność równa się lepsze wyniki. Booster pewności siebie. Jeżeli posiadasz wspaniałą orientację przestrzenną, a do tego operujesz czystością dotyku na małej przestrzeni, czy ogólnie pod presją, to masz niezachwianą pewność siebie. Czujesz, że zawsze jesteś gotowy, aby sobie poradzić, niezależnie czy rywal jest na plecach, przed tobą czy z boku.
Według statystyk ponad pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, a może nawet i więcej graczy w młodym wieku nie przechodzi odpowiedniego szkolenia w zakresie właśnie przyjęcia piłki. A co ważne, około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent akcji i ich skuteczność jest zależna od tego, jak gracz na najwyższym poziomie przyjmie piłkę. Z tego względu może pojawiać się e, taka sytuacja, że gracz, który nie ma odpowiedniego szkolenia w młodym wieku właśnie w zakresie pierwszego kontaktu, nie jest gotowy na płynne przejście do seniorskiej piłki albo po prostu nie jest gotowy umiejętnościami na najwyższy poziom. Program Sztuka Pierwszego Kontaktu zacząłem nagrywać już prawie ponad rok temu, ale jako że pojawił się pomysł wprowadzenia platformy Virtual Pitch, która ma pomagać z tym planem treningowym e, trenować, zatrzymaliśmy się w tym nagrywaniu, aby najpierw dopracować platformę Virtual Pitch, a potem wprowadzić tam nowy program. Co się okazało w momencie, kiedy już dopięliśmy praktycznie w całości tą platformę, zobaczyłem na te nagrania, które zrealizowaliśmy i postanowiłem zacząć wszystko od nowa. Co się okazało, po ponad roku uzyskaliśmy o wiele wyższą jakość audio, wideo, a także montażu, co spowoduje, że ten program będzie o wiele przyjemniejszy w odbiorze podczas trenowania. Dodatkowo mogłem przejść każde ćwiczenie dwukrotnie, analizując je w domu i potem, nagrywając po raz kolejny to ćwiczenie, mogłem każdą wskazówkę przekazać o wiele celniej, co spowoduje, że program będzie jeszcze bardziej dopracowany. No i też mogłem zobaczyć, jak każdy element przeze mnie trenowany, od jakości ruchu, po kontrolę nad piłką w przyjęciu, przez szybkość przejścia od przyjęcia do podania, ulepszył się, kiedy przeszedłem ten program praktycznie drugi raz. Kiedy już przechodziłem go drugi raz, można było zobaczyć progres, który teraz widzicie i który teraz do końca jeszcze zobaczycie.
I keep it coming like this a buffet. And if I'm stumbling, I'm in the grace. Never gon' fumble it. I get the bag and I run with it. Gunning it, gunning it, gunning it, gunning it. Murray with the legs, all about finesse. I am not impressed. Uh, I don't need a rest coming in with less than you see the flesh. Uh, Elohim with the melody.
A co najważniejsze, w trakcie mogłem też patrzeć, jak wprowadzenie nowości do programu, czyli Harry Maguire, który pomaga nam trenować szybkość reakcji indywidualnie, o którym już pewnie trochę słyszeliście, który pokazuje strzałki lub nie pokazuje strzałek, co odwzorowuje nam sytuację na meczu, gdzie musimy zaobserwować i podjąć na tej podstawie decyzję. Decyzja na podstawie, czy przeciwnik nas presuje, czy nas nie presuje. Oczywiście to nie jest ten sam rodzaj pressingu, co jest na meczu, bo na meczu musimy jeszcze ocenić, po której stronie ten przeciwnik jest, musimy kontrolować emocje, ale praca nad tym, aby wzmocnić wszystkie nauczone przyjęcia w aspekt szybkości reakcji, powoduje, że rozwija się nasz instynkt. Ja mogłem to właśnie obserwować w trakcie tego całego procesu.
Co się teraz stało? Nie no, sorry, sorry Harry. Sorry. Niesamowite jest to, jak praca instynktowna, czyli wyłączenie myślenia i bardziej bazowanie na tym, aby reagować na brak pressingu lub pressing. Tak jak widzieliście w poprzedniej sytuacji, to wszystko stało się bez myślenia. Po prostu wiedziałem, że mam pressing. Jeszcze dodatkowo popełniłem błąd techniczny, ale ten właśnie element tej reakcji i dostosowania ciała do sytuacji, a nie zatrzymania się, powoduje, że potem w meczu będziecie wiele razy właśnie mieli taką sytuację, że albo popełnicie błąd i wyjdziecie z tego zwycięsko skutecznie poprzez to, że się nie zatrzymacie, tylko szybko dostosujecie ciało i wykonacie jakiś ruch skuteczny. Tak samo właśnie było tam, wszystko było robione na podstawie tego, że widziałem, że Harry Maguire mnie presuje, więc go zasłoniłem ciałem i szybko chciałem się otworzyć w kierunku bramki, a że wpadło jeszcze to pomiędzy nogami statywu. No niesamowita rzecz. Jak ten instynkt się rozwijał i jak z każdym kolejnym treningiem było mi łatwiej wykonywać naturalnie ćwiczone przeze mnie przyjęcia. Mamy dzisiaj trzy rodzaje przyjęć w rozgrzewce pomiędzy czterema ćwiczeniami ogólnorozwojowymi.
Majer! Majer! Zapraszam pod parasol.
Dodatkowo jeszcze było fajnie widać progres, jak powtarzalność strzałów w trakcie pracy nad Harrym Maguire'em przynosiła strzały coraz lepsze, co pokazuje, że ta powtarzalność również ma ogromne znaczenie, czy to na etapie pracy nad czuciem piłki, podczas pracy nad strzałami. Co chciałem powiedzieć jeszcze o Harrym Maguire'ze? No Harry Maguire, tak jak powiedziałem, pokazuje nam strzałki lub ich nie pokazuje i na tej bazie obserwujemy, aby podjąć odpowiednią decyzję i rozwijamy instynkt w trakcie przyjęć. A, no i oczywiście Harry będzie jako dodatek, jako bonus do programu, no bo inaczej nie będziecie w stanie wykonywać ostatniej części treningu, czyli szybkość reakcji w przyjęciu bez Harry'ego, jeżeli będziecie chcieli pracować indywidualnie, bo jeżeli macie partnera, który Wam pomoże w treningu pracy nad szybkością reakcji i szybkością podejmowania decyzji, no to wykorzystajcie go i będziecie mogli zastąpić Harry'ego właśnie partnerem, który będzie imitował presję, albo będziecie grali po prostu normalne e, pojedynki, wygrywając je, próbując wygrać je przyjęciami pod presją. No i co? I to nie, ten film nie kończy się na tym, że przekazałem Wam wszystkie informacje, tylko pokażę Wam dzisiaj jeszcze cały trening z etapu trzeciego zdobywania przestrzeni w pierwszym kontakcie. Zapraszam do oglądania.
Ćwiczenie jakości ruchu wyjścia do kierunku po szybkim obrocie ciała w przestrzeni. Zagrywamy piłkę w ściankę, obserwujemy przez ramię i teraz wykorzystujemy szybki obrót ciała w przestrzeni bioder po to, aby znowu wykorzystać biodra do króciutkiego wyjścia do kierunku. Skupcie się na tym, aby szybko się obrócić, zrobić taki chwilowy moment zwolnienia, aby zdezorientować obrońcę. Oczywiście na meczu to będzie zależało od tego, czy on Was będzie od razu atakował, czy będzie wyczekiwał. Jak będzie wyczekiwał, to Wy musicie wyczekiwać. Jak będzie Was od razu atakował, to musicie szybko reagować. Więc możemy nawet sobie tutaj zastosować dwa warianty, gdzie w pierwszym wariancie chcemy skrócić czas pomiędzy przyjęciem a wyjściem do kierunku, a w drugim wariancie chcemy szybko się obrócić, chwilę wyczekać i teraz wykonać krótki impuls odbicia z tej nogi i otwarcia biodra z uderzeniem piłki zewnętrzną częścią stopy drugiej nogi.
Whoa, yeah. Hola, hola, yeah. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth.
Ćwiczenie kontroli nad piłką w przyjęciu kierunkowym wewnętrzną częścią stopy za nogą postawną. Jeżeli jest to zbyt skomplikowane, to to jest noga postawna, a to jest wewnętrzna część stopy drugiej nogi. I teraz tak, tu jest najbardziej kluczowa rzecz. Poza samą obserwacją, którą będziemy stosować w, w trakcie podań, będziemy obserwować lewą i prawą stronę, aby cały czas pracować nad nawykiem w odpowiednim momencie. Kiedy już uświadomimy sobie, że ten przeciwnik jest w miarę blisko nas, najbardziej kluczowe przy tym przyjęciu jest to, aby stworzyć taką pauzę i takie lekkie zatrzymanie się, tak aby nie dawać żadnego mikrosygnału przeciwnikowi, że będziemy chcieli atakować jakikolwiek kierunek. W tym celu chwilę się zatrzymujemy i dopiero podczas tego kontaktu wykonujemy ruch. Dzięki temu ten ruch będzie o wiele, o wiele bardziej nieprzewidywalny, niż jak zrobimy to w taki sposób, dając przeciwnikowi od razu sygnał, że chcemy zaatakować jakiś kierunek. Robimy zwolnienie i teraz mocno atakujemy przestrzeń.
They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, oh, don't play, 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 oh, don't play.
Jest to swego rodzaju, tak żeby to jeszcze bardziej uprościć, stanie w miejscu i wyczekiwanie, aby w ostatnim momencie zaatakować dopiero przestrzeń.
Track star, long time running. I exterminate foes, they bugging. I'm Joker, I want my nuggets gold. Platinum chain, call him Johnny Dang, dog, with my rings.
Ćwiczenie kontroli nad piłką w przyjęciu otwierającym, gdzie staramy się zdobyć jednym kontaktem kierunek ofensywny. Pracowaliśmy nad aspektem szybkiego obrotu ciała do tego, aby zatrzymać piłkę w miejscu, a teraz chcemy wykorzystać szybki obrót ciała do tego, aby jednym kontaktem tak zaamortyzować piłkę, żeby jednocześnie ona ustawiła nam się już w kierunku ofensywnym. Czyli teraz nie chcemy jej amortyzować po to, aby podejmować decyzję, tylko chcemy tak obrócić szybko biodra, aby mieć ją już w polu karnym jednym dotknięciem. Ważniejszym szczegółem tak naprawdę jest ustawienie tej stopy, która będzie nadawała kierunek, bo w momencie, kiedy chcemy zaamortyzować piłkę, no to ta stopa praktycznie ustawia nam się w taki sposób, jeżeli rotujemy biodra, no to ona się wtedy ustawia w kierunku, do którego chcemy biec, ale dopiero jakby w drugim timingu. Tutaj chcemy w pierwszym timingu już tą stopę od razu zrotować w kierunku biegu, aby ona, ta piłka, zaamortyzowała nam się od razu w przód. osiem, sześć, dwanaście, siedem, osiem, trzy. Szybkość przejścia od przyjęcia do kieszeni, a także wewnętrzną częścią stopy za nogą postawną do podania prostopadłego, albo ewentualnie można to rozszerzać o wrzutkę, strzał, podanie prostopadłe i wszystkie inne działania techniczne, ale oczywiście wszystko poprzedzamy ruchem bez piłki. Mamy ruch dający sygnał przeciwnikowi, że biegniemy w jedną stronę, ale tylko po to, aby zawrócić w kierunku piłki i w trakcie, kiedy robimy ten zawrót, chcemy raz zeskanować przez ramię i teraz wykorzystujemy ten chwilowy moment nie dawania żadnych sygnałów przeciwnikowi, że chcemy zaatakować jakikolwiek kierunek, po to, aby zaraz zaatakować w ostatnim momencie wewnętrzną częścią stopy e, kierunek prawą nogą do lewej strony. I teraz gramy w pierwszym wariancie pass and move z partnerem, grając do tej brameczki. Ustawiamy sobie drugą piłkę i teraz dajemy z tej strony sygnał, że chcemy dostać piłkę za plecy, ale robimy ten ruch tylko po to, aby stworzyć sobie przestrzeń i wykorzystujemy przyjęcie do kieszeni z szybką rotacją bioder i staramy się trafić lewą nogą do tamtej brameczki. W kolejnych wariantach, jak chcemy dodawać strzał, to po tym przyjęciu na przykład, jak się wprowadzimy, możemy zaatakować drugą nogą e, tą brameczkę i oddawać strzał na bramkę. siedem, jeden, dwadzieścia jeden, sześć. Szybkość reakcji w przyjęciu Harry Maguire na plecach, strzałki Harry nas presuje, brak strzałek, Harry nas nie presuje. I teraz chcemy wykorzystać przyjęcia kierunkowe, które będą nas odrywały od pressingu Harry'ego Maguire'a w momencie, kiedy będzie nas presował, a w momencie, kiedy nas nie będzie presował, będziemy chcieli wykorzystać e, przyjęcie otwierające jednym kontaktem w przód, tak aby od razu przemieścić się jednym kontaktem w pole karne, no i zakończyć akcję strzałem. Ale będziemy chcieli to oczywiście robić z przeciwnikiem na plecach, osłaniając jednocześnie piłkę I w tym momencie, po tym jak już zasłonimy tą piłkę i wprowadzimy się tym jednym kontaktem w pole karne, wchodzimy po prostu ze strzałem. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Oczywiście przypominam o tym, że wystartowała nowa strona, w tym możliwość dołączenia do najnowszego programu Sztuka Pierwszego Kontaktu, który będzie miał premierę na innowacyjnej platformie do treningów indywidualnych Virtual Pitch. I możesz tam dołączyć, być częścią tego i już we wrześniu po prostu zaczynać realizować program, który został stworzony od A do Z w najwyższej możliwej jakości, który został przeze mnie dwa razy wykonywany, gdzie mogłem przeanalizować ćwiczenia i wprowadzić jakby poprawki, które spowodowały, że teraz te ćwiczenia, czyli jakość treningu, jakość planu treningowego połączy się z jakością Twojej pracy dzięki platformie. I wierzę, że to będzie ogromny przełom w treningach indywidualnych online. I co? I będę, będziemy pracować wspólnie nad Twoimi efektami pod presją, bo jestem przekonany, że ten program na pewno te efekty pod presją przyniesie. Zachęcam Cię do tego, żebyś sobie przejrzał całą nową stronę, cały, wszystkie informacje dotyczące sztuki pierwszego kontaktu znajdziesz właśnie na stronie, w podstronie Sztuka Pierwszego Kontaktu. Masz tam wszystkie informacje. Również z tej podstrony możesz sobie po prostu zamówić ten program, założyć swoje konto na stronie, no i po prostu czekać na to, aż program będzie gotowy. No i jako że zamówisz ten program w przedsprzedaży, a przedsprzedaż będzie trwała około siedmiu dni, no to masz gwarancję najniższej możliwej ceny, która później po prostu będzie coraz wyższa. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Nie, to chyba na tyle. Na samym końcu chciałbym, żebyście pisali swoje pytania do Q and A w komentarzach, bo w następnym odcinku, gdzie pokażę Wam cały trening z etapu brazylijskiej finezji w pierwszym kontakcie, będę chciał zrobić też takie Q and A właśnie, w którym podpowiadam na Wasze pytania dotyczące platformy, nowej strony, zamysłu na najnowsze programy, czy wa-, właśnie o tym pogadamy, o tym nowym programie Sztuka Pierwszego Kontaktu. Także zostawiajcie swoje pytania, no i będziemy się widzieć w następnym materiale, gdzie już trochę zaspoilerowałem, co się pojawi. Do zobaczenia i wszystkiego dobrego.